Cześć i czołem moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów. Marcin Smugły. No i muszę przyznać, że dawno nie wrzucałem żadnego filmiku o niezalach, dlatego postanowiłem wprowadzić taką formę, jaką teraz oglądacie, to znaczy raz na jakiś czas zaprezentuję Wam ziniki, które sobie zakupiłem. Z racji, że najczęściej są to krótkie formy, no to myślę 2-3 minuty na zin spokojnie wystarczy. Dzisiaj proponuję Wam wznowienie lasu od pana Błażeja, łańcuch od Karola i czapki z papieru od braci PIwko. Zacznijmy od zinu superbohaterskiego od Karola. Superbohater Łańcuch. No i moi drodzy, na samym wstępie dowiadujemy się, że główny bohater zmarł. Niemniej, no nie był to taki good guy. Okazuje się, że w poprzednim wcieleniu był on detektywem, który był zamieszany w różnego rodzaju ciemne sprawki, handlował z nieodpowiednimi ludźmi, którzy postanowili go posłać do piachu. Niemniej trafia on do dziwnej krainy. Nie wiemy do końca gdzie, nie wiemy do końca dlaczego i kto postanawia go wskrzesić, ale w zmienionej formie. I tak rodzi się on, Łańcuch. Bohater w czerni, który zamiast twarzy ma zamkniętą kłódkę i dostaje możliwość tworzenia łańcuchów, poruszania nimi, niczym jeden z bohaterów Imidżu. I tu, moi drodzy, po przeczytaniu tego zinu miałem takie wrażenie, że pan Karol musiał się chyba trochę inspirować historią Spawna, bowiem jest tu kilka motywów, czy ta telewizja, czy kilka schematycznych motywów, które wskazują, że jednak może to był Spawn. Niemniej. Jest to zin, który bardzo mocno czerpie z komiksu superbohaterskiego. Czerpie te dobre, no i te złe motywy. Dlatego myślę, że możecie odszukać również innych superbohaterów, które motywy możemy tutaj odnaleźć. No ale dobra, wspomniałem o dobrych, złych motywach. Zacznijmy od tych złych, których za bardzo nie lubię. To znaczy ściany tekstu, które tłumaczą co, jak, gdzie i dlaczego. Jeżeli chodzi o dobre strony, to podobają mi się pewne rozwiązania graficzne, tak jak już tutaj prezentowane kilkukrotnie. Motyw pogrzebu, bardzo mi się podoba tutaj rozrysowany deszcz, jak również bardzo ciekawe jest dla mnie to minimalistyczne limbo, które przypomniało mi taki kadr z Thorgara, gdzie to główny bohater był w zaświatach Tam było pełno nici życia, no i musiał na oślep wypuścić strzałę. Ci, co czytali, to kojarzą motyw, niemniej to akurat te dwie rzeczy na samym początku mi się rzuciły w oczy, no i mi się podobały. I to tyle, jeżeli chodzi o łańcuch. Mam nadzieję, że historia tego superbohatera będzie kontynuowana. A ja przechodzę teraz do takiej małej książeczki, gdzie dostałem taki fajny dodatek w postaci naklejki. Maciej PIwko, Piotr PIwko postanowili stworzyć pewien zin. Zin, który składa się głównie z plansz, z kolorowym, powtarzanym motywem i narracją. Narracją, która przybliża bardzo ważny problem dorosłych osób. Problem, który jeżeli wam powiem wprost, o czym jest, to wam tak zaspoileruję, że nie będziecie chcieli czytać tego zina, a jest on bardzo fajnie i bardzo zgrabnie poprowadzony. Powiem tylko tyle, że mamy tutaj do czynienia z problemem definiowania siebie i bierze on swoje korzenie w relacji z rodzicami. I tak, moi drodzy, mam tutaj do czynienia z komiksem, który podnosi pewien problem. Daje on, co prawda, proste rozwiązanie, ale chciałbym podkreślić, nie jest to komiks terapeutyczny. Jeżeli natraficie na problem opisany tutaj przez braci PIwko, polecam wam zasięgnąć rady specjalisty, ponieważ jest to rzecz, która może was wyniszczać, zjadać. No i jest to rzecz, nad którą warto popracować, co również sugerują bracia PIwko, co miało miejsce w przypadku nich. I tak oto wygląda czapka z papieru. Jeden według mnie z ciekawszych zinów. Bardzo fajnie też wpisuje się w taką narrację, którą ostatnimi czasy Bele prowadzi w swojej beletrystyce od czasów beletrystyki humorzastej. No ale dobra, przejdźmy teraz do kolejnego zina, wznowienie lasu od Błażeja. Poliki pełne komiksów. Pierwotnie zin ten został wydany w 2018 roku i bardzo się cieszę, że dostaliśmy wznowienie, bo historia również jest przednia. Pan Błażej postanawia podnieść temat uciekania od problemów. Główny bohater postanawia porzucić swoje życie, związek i duszność wielkomiejską. Bez przygotowania rusza do lasu. No i jak to w takich przypadkach bywa, las to jest jednak trudne miejsce do przebywania, także główny bohater będzie musiał się mierzyć ze swoim nieogarnięciem. Niemniej na szczęście trafia na bardzo dziwną postać, pewnego łosia, który ma więcej cech ludzkich niż zwierzęcych. I tak oto rozpoczyna się zabawna historia, przyjaźń, która pozwoli głównemu bohaterowi na spokojnie jeszcze raz przemyśleć swoje życie. No i właśnie, moi drodzy, dostajemy zin, który z jednej strony łączy takie komediowe wątki z motywem zmiany w sobie. Zmiany w postaci uzmysłowienia sobie, że no, od problemów się jednak nie ucieka. W jaki sposób do tego doszedł główny bohater, to już nie będę opowiadał, bo jest to bardzo ciekawa rzecz. Także, moi drodzy, po czapce z papieru kolejny zin, który daje czytelnikowi do myślenia. I powiem szczerze, że z całej tej trójki, gdyby czapka z papieru była troszeczkę dłuższa, to byłaby numerem 1, ale powiem teraz, że z całej trójki właśnie to Las chycił mnie za serce. Tu jeszcze na sam koniec opowiem tylko o bardzo ciekawym zabiegu, bowiem autor postanowił wrzucić nam takie nieudane sceny, które bardzo fajnie podbijają humor tego komiksu. Dlatego dostajemy poważny temat w luźnej formie. I to tyle, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobała moja pogadanka. Jeżeli chcecie zobaczyć, co jeszcze tworzę, to zapraszam Was na Facebooka Gostek od Komiksów. Tam myślę, że będę wrzucał informacje odnośnie kolejnych filmików. A no i zbliża się audycja, także tym bardziej zapraszam. U mnie pada śnieg, także spokojnej, bezpiecznej drogi do pracy, do szkoły, no i bezpiecznego spacerowania. Ja biorę swojego pieska pod pachę, no i dreptam z nim pozwiedzać świat. Trzymajcie się. Pa!